Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, powiedział Jezus: przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. Zapytali go: nauczycielu, kiedy to się stanie i jaki znak będzie, gdy się dziać zacznie? Jezus odpowiedział: strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: to ja jestem oraz nadszedł czas. Nie podążajcie za nimi i nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: powstanie naród przeciw narodowi i królestwu przeciw królestwu. Wystąpią silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Lecz przed tym wszystkim podniosą na was ręce i będą was prześladować, wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swojej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani się sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Kończy się rok liturgiczny i to czas, kiedy w kościele słuchamy takich nieco katastroficznych fragmentów Ewangelii. Teraz przed chwilą wysłuchaliśmy Ewangelii Łukasza, jego fragmentu zwanego taką małą apokalipsą, czy apokalipsą Łukaszową, bo Jezus zapowiada w niej tragiczne wydarzenia. Z jednej strony przychodzą do Niego uczniowie z takim entuzjazmem: popatrz, Panie, jaką mamy wspaniałą świątynię, jaką żeśmy sobie wybudowali. No, czyż nie jest ona cudowna, przyozdobiona kamieniami, darami. Taki zachwyt, entuzjazm. Boże, jaki cudowny czas przeżywamy. Cieszymy się tą świątynią.
Cały świat nas podziwia z jej piękna, jak pewien cud niezwykły. Jezus jakby gasi ten entuzjazm, mówi, to na co patrzycie nie zostanie z tego kamień na kamieniu. Możemy powiedzieć, czy to jest dalekie od nas? Wydaje się, że chyba nie jest takie dalekie od nas. Pamiętam sprzed dwudziestu kilku lat, z jakim entuzjazmem pokazywaliśmy Ojcu Świętemu Janowi Pawłowi. Popatrz, Janie Pawle, oto 1 500 000 ludzi na błoniach podziwia i słucha twoich kazań. Oto tysiące młodych ludzi jeździ na Światowe Dni Młodzieży, na spotkania z tobą w Polsce. Oto tyle ludzi uczestniczy w formacji oazowej, grup apostolskich. Moglibyśmy powiedzieć, Kościół w Polsce tak fantastycznie jest przyozdobiony tymi ludźmi, tymi darami i kamieniami w postaci tych ludzi. I minęło 20 lat i mogliśmy powiedzieć, kamień na kamieniu z tego nie został. Kamień na kamieniu. Ale czy jest to powód do jakiegoś pesymizmu? Nie, dlatego że Jezus mówił, że i z tych kamieni może wzbudzić potomstwo Abrahamowi. Nawet z tego, co nam się wydaje ruinami, zgliszczami, Bóg jest w stanie powołać czy wskrzesić nowe dzieła i to piękniejsze niż te, które były wcześniej. Trzeba tylko mocnej wiary w to wszystko. Niech te słowa w jakiś sposób trafią do naszych serc i wzbudzą nas wiarę w Słowo Chrystusa, które jest nie tylko może czasem słowem wymagającym, trudnym, czy czasem może się wydawać strasznym, ale i tak jest słowem pełnym nadziei. Amen.